Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wtorek, 15 września, kolejna pobudka z kryptoekipą. Dzisiaj będzie krócej niż było wczoraj, wczoraj pół godziny, więc trochę za długo, także już nie przedłużam, bez żadnych żartów. Tutaj przeskakujemy szybko do tego, co udało się dzisiaj przygotować. Przede wszystkim zapraszam wszystkich serdecznie na naszą grupę Edukacja. Mamy już ponad 1100 osób. Tutaj oczywiście wielki konkurs dla Was już niedługo, dogrywamy nagrody, będą ledgery, będą gadżety, będą kryptowaluty, także śledźcie tą grupę. Z okazji tego 1000 na pewno zrobimy grubą imprezę z kryptoekipą, jeżeli chodzi o nagrody, także wszystko będzie podane w najbliższym czasie. Myślę, że już w weekend gdzieś tam oficjalnie to ogłosimy. Ok, przeskakujemy sobie szybciutko do cen kryptowalut. Bitcoin trzyma się powyżej 10 tysięcy dolarów. No i tutaj dzisiejsza cena 10 744. Wielu youtuberów, wiele osób gdzieś tam, które zajmują się de facto ceną bitcoina, widzi tutaj potencjalne szanse na wzrosty. Także zaraz sobie trochę o tym powiemy i zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie. Ethereum 375 dolarów. Tak jak mówiłem wczoraj, ja sobie delikatnie w tym tygodniu dwa eterki doładowałem. Gdzieś tam zbieram sobie na tą pozycję, jak będzie właśnie ten Ethereum 2.0, jak będzie Proof of Stake, żeby mieć tutaj przygotowaną pozycję i obiecałem wczoraj dwóm osobom na priv, że podam pierwszą swoją piątkę altcoinów ze swojego portfela. Nie jest to żadna tajemnica. Wczoraj gdzieś tam dostałem taką informację, że chcielibyście wiedzieć, więc niemniej to czynię. Więc jeżeli dzisiaj patrzę na swój portfel, pierwsza moja pozycja to jest CRO, a więc token Crypto.com. Druga moja pozycja bardzo silna to jest Ferrum Network. Trzecia moja pozycja to jest Rune, a więc Thorchain. Czwarta moja pozycja to jest Polkadot, a więc DOT. I piąta moja pozycja to jest Tron. Tak wygląda pierwsza piątka, dalej nie będę czytał. Oczywiście po tych cenach, które są teraz. Jeżeli chodzi o ten główny koszyk, no to najwięcej mam Bitcoina, potem jest Ethereum i na koniec jest USDT, a więc Tether. Zero tajemnic, tak wygląda pierwsza piątka, 5 coin to 5 million ekipa, także jak ktoś jest zainteresowany, to można sobie sprawdzić. Obiecałem, obietnicy dotrzymałem, także możemy lecieć dalej. Myślę, że ktoś śledzi pobudki, to nie jest tutaj zaskoczony, bo o tych projektach tak naprawdę mówimy cały czas. Jeżeli popatrzymy sobie na altcoiny z głównego market capu ostatnie 24 godziny, no to tutaj z naszych projektów jest jedynie Blockstack, prawie 9% w ciągu 24 godzin, gdzieś tam kręci się wokół zera. Podawałem Wam na grupie Edukacja ten mój poziom zakupowy, także ja tu pierwsze zakupy sobie zrobiłem.
No i jeżeli popatrzymy to, co spadło, no to z naszych projektów na drugiej pozycji jest THORChain, a więc Rune 0,63 dolara. Przypominam, ATH tu było na poziomie powyżej 1 dolara. No i pospadały trochę te projekty właśnie DeFi'owe, te Yearn Finance i te inne. Gdzieś tam bardzo mocno w internecie dużo informacji na temat tych projektów. Wiele osób tu inwestuje. Ja jestem poza tymi projektami, więc nie będę o tym mówił. Ok, przeskakujemy szybko do najważniejszych wiadomości. Jeżeli chodzi o cenę bitcoina, Comparik.pl, bitcoin w tym roku po 36 tysięcy dolarów, sugerują dane giełdy Deribit, a więc tu została zrobiona taka analiza, że jest duże zainteresowanie inwestorów, dużo nowych portfeli, dużo dużych portfeli, gdzieś tam ta opcja bitcoinowa dzisiaj bardzo mocno interesuje inwestorów. No i tutaj ten rajd do 36 tysięcy jest jak najbardziej możliwy, przynajmniej tak wynika z danych tej giełdy. No i kolejny artykuł z Comparika, również związany z Bitcoinem. Nadszedł właściwy czas, aby Bitcoin znowu zaczął rosnąć, uważa Plan B. Plan B, inwestor, stała podaż i niskie stopy procentowe, te czynniki sprawiły, że znany trader Plan B kupił po raz pierwszy Bitcoina. W społeczności kryptowalut jest znany przede wszystkim ze swojego modelu Stock to Flow, który prognozuje wzrost ceny Bitcoina do 100 tysięcy dolarów. No, jak myślę, że tutaj jest to na pewno osoba gdzieś tam znana, również na Twitterze ją śledzę. Jeżeli chodzi o przewidywanie ceny Bitcoina, zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie. Jak pójdzie do tych kwot, które są tu podawane, to nie mam nic przeciwko, wszystko leży na ledgerze, także zobaczymy. Natomiast to, co dzisiaj musimy wiedzieć, to że dzisiaj cena Bitcoina bardzo mocno oddziaływuje na altcoiny i to jest dla nas taka informacja, z którą musimy się niestety, z którą musimy się oswoić, tak? Przy dużym spadku bitcoina altcoiny bardzo mocno dostają po dupsku, jak ja to mówię, są duże spadki, przy wzrostach również czasami altcoiny spadają, więc tutaj trzeba po prostu, tak jak mówię, grać poziomami, nauczyć wychodzić się do stablecoina, żeby gdzieś tam ten swój portfel zabezpieczyć. Moim zdaniem prawdziwa hossa na altach, o tym mówiłem wielokrotnie, będzie dopiero wtedy, kiedy bitcoin złapie nowe ATH. Do tego czasu myślę jeszcze, mamy jeszcze myślę trochę czasu do tego, także systematycznie robimy swoje i tutaj wszystko idzie, że tak powiem, w dobrym kierunku. Przeskakujemy sobie dalej. Mamy tutaj tym razem bitcoin.pl.org, platforma DeFi bZx straciła 8 milionów dolarów, a więc została tutaj zhakowana po raz trzeci w ciągu roku, a więc widać, że chłopaki mają pecha. Natomiast jest to również takie ostrzeżenie, że dzisiaj inwestujemy swoje pieniądze gdzieś tam w projekty DeFi, które oczywiście są na topie. Trzeba się liczyć z tym, że projekt może być exit scam, może być jakiś tam hack, a więc bardzo mocno sprawdzajcie projekty, w jakim są ekosystemie, na jakim łańcuchu są oparte, kto stoi za danym projektem, jaka jest społeczność. O tym mówimy praktycznie codziennie, żeby nie wchodzić po prostu tylko i wyłącznie ze względu na ten social hype, który jest w internecie. Trzeba dokładnie sprawdzać projekty, bo takie rzeczy się dzieją i myślę, że gdzieś tam jak pęknie ta bańka na DeFi, to będzie bardzo dużo exit scamów, będzie bardzo dużo zhakowanych platform, także trzeba tutaj śledzić i bardzo mocno dzisiaj zastanawiać się, w co wrzucamy swoje środki. Lecimy sobie dalej. Mamy tutaj Brian Armstrong zarzucił Apple utrudnianie rozwoju branży kryptowalut, a więc CEO Coinbase, jedna z najbardziej rozpoznawalnych osób w świecie kryptowalut. Nie pamiętam, na Cointelegraphie był albo na trzecim, być może na czwartym miejscu. No i tutaj zarzuca właśnie, że Apple odmawia hostowania zdecentralizowanych aplikacji w App Store. Ja generalnie nie wiem za bardzo, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ja mam iPhone'a, oczywiście używam App Store'u, natomiast mam kilka aplikacji, kilka portfeli, więc tak to wygląda. Natomiast skoro taka duża, duża persona gdzieś tam zgłasza ten problem, to na pewno tak jest. Ostatnio podawaliśmy bardzo dużo pozytywnych informacji, że Visa, Mastercard, kilka innych gigantów gdzieś tam bardzo przychylnie spojrzała właśnie na świat kryptowalut. Mówiliśmy o różnych portfelach, natomiast tutaj mamy taką informację, że w jabłuszku nie do końca wszystko jest halo, także miejmy nadzieję, że po prostu się poprawią, bo dzisiaj pomijanie tego rynku, pomijanie tych aplikacji opartych właśnie o blockchaina jest to na pewno duży błąd i jest to zamykanie sobie pewnej grupy odbiorców. Przeskakujemy sobie do BeInCrypto. Theta walczy o przełamanie poziomu ATH. Jeżeli chodzi o Titę, to był projekt, który dał niesamowicie zarobić. Chyba zrobiliśmy na nim ponad 400%. Ja mam standardowo zostawione tylko 10% z tego projektu, natomiast projekt jest niezmiernie wartościowy. Jeżeli jeszcze nie znacie tego projektu, zapoznajcie się. Jest to platforma, na której możemy oglądać streamy, możemy wrzucać wideo, także bardzo, bardzo mocny projekt. Mają też drugi swój token, tak zwany fuel, a więc paliwo, które tutaj napędza tą platformę. Tak jak mówię, jeżeli nie znacie, zapoznajcie się. No i tutaj fajny, fajny artykuł właśnie o podjęcie walki o przełamanie, o pójście po nowe ATH. BeInCrypto, Gate.io Exchange przetrwało nalot policji. Tutaj taka fajna sytuacja, gdzieś tam użytkownicy poczuli się poszkodowani, bo jeden z tokenów, token Kimchi, nie wiem, co to dokładnie jest, nie mam tego w swoim portfelu, nigdy się nie interesowałem. Użytkownicy zgłosili, że stracili pieniądze i od razu policja się zainteresowała, zrobiła nalot na Gate.io, ale wszystko obeszło się gdzieś tam na spokojnie, giełda została sprawdzona, ale jak widać, użytkownicy, inwestorzy czuwają, w przypadku dużych spadków również mogą <laughs> zgłosić sprawę na policję, a więc tak to wygląda. Również gdzieś tam jest to, na przykładzie tego tokenu, jest to również nauczka dla wielu osób, że trzeba pilnować swoich pieniędzy i trzeba sprawdzać, w co się w co się inwestuje, bo jak będzie duży spadek na projekcie, to nikt Wam funduszy nie zwróci, <laughs> chyba że będzie to na Binance i gdzieś tam źle coś wyślecie, napiszecie na Twitterze do CEO Binance'a, to być może uda się coś odzyskać. Natomiast tutaj jest informacja, że policja taką kontrolę przeprowadziła, gdzieś tam jest filmik nawet z wystraszonymi pracownikami, natomiast zostało to przetrwane przez tą giełdę. Również tej giełdy używamy, odebraliśmy tu kilka airdropów, także dlatego gdzieś tam o tym wspominam. Lecimy sobie dalej, również BeInCrypto, wolumen Binance Smart Chain stanowi już ponad 14% wolumenu ETH, także tutaj bardzo mocno się rozwija. Słuchajcie, to, w jakim kierunku idzie Binance, to jest naprawdę niesamowita rzecz. Zaraz przejdziemy sobie do analizy ceny, jeżeli chodzi o Binance Coin, a więc to wszystko, co wprowadzają, ten farming, ten właśnie Smart Chain, to powoduje, że to się rozwija niesamowicie i dzisiaj ja widzę, że absolutnie Binance chce iść w kierunku liderowania na rynku DeFi, a więc mają giełdę Binance, mają Binance DEX, mają swój łańcuch, mają farming, nowe projekty dołączają, jest możliwość farmingu za pomocą właśnie Binance Coina, a więc tutaj dzieje się naprawdę dużo, no i ten ich token idzie bardzo mocno do góry, zaraz pokażemy ceny. Jedna informacja: na naszych grupach pojawił się film, relacja z Kryptostoku, na którym byłem z naszym adminem Robertem. Bardzo udane, owocne spotkanie, spotkanie, które organizuje Mike Satoshi, wykład wygłosiła tutaj Sylwia Pużuk, a więc mega mocny materiał na temat DeFi. Obejrzyjcie sobie, około godziny czasu to trwa, ale myślę, że warto poświęcić, czy jesteś świeży w DeFi, czy masz jakieś podstawowe informacje, na pewno ten filmik gdzieś tam umocni Twoją wiedzę, także zachęcam do oglądania, film jest wrzucony na grupę Edukacja, także polecam i polecam również, żebyście odwiedzali, jeżeli w Waszym mieście są jakieś lokalne spotkania krypto, to jak najbardziej warto tutaj się udać. Ok, przeskakujemy sobie teraz do Binance'a. Mamy tutaj informację o kolejnym, sorry, przeskakujemy teraz sobie do Crypto com. Mamy tutaj informację właśnie o współpracy z Chainlinkiem. Cieszy mnie to bardzo. Kolejny mocny projekt gdzieś tam dołącza do ekosystemu Crypto com. Wszystko macie bardzo fajnie po polsku opisane na bitcoin.com.pl.org, także poczytajcie sobie. Crypto com ogłosiło nowe partnerstwo, w ramach którego kanały cenowe Chainlink zostaną zintegrowane z ofertą portfela zdecentralizowanych finansów DeFi. A więc kolejne partnerstwo, chyba nie muszę mówić, jak Crypto com mocno się rozwija, praktycznie w każdej pobudce pokazujemy coś nowego, jeżeli chodzi o Crypto com, pokazujemy syndykaty, pokazujemy bonusy, pokazujemy, jak rozwija się giełda. No i to, że dzisiaj CRO jest pierwszą pozycją w moim portfelu, jeżeli chodzi o altcoiny, to nie jest przypadek, to jest decyzja przemyślana, decyzja dojrzała, bardzo mocno gdzieś tam liczę na rozwój tego projektu, a tutaj takie partnerstwo jak Chainlink na pewno utwierdza mnie, że idą tutaj absolutnie w dobrym kierunku. No i czekamy na kolejny syndicate, tym razem będzie Będzie to Maker, projekt, który również ja ostatnio zakupiłem, projekt, o którym trochę usłyszycie, jeżeli obejrzycie ten filmik z Kryptostoku, a więc zasady się nie zmieniają, dalej minimalna alokacja, minimalny stake to jest 5000 CRO, trade wolumen na giełdzie z ostatnich 30 dni trzeba mieć 5000 dolarów, no i 22 rusza ten syndicate, a więc możliwość kupowania tej kryptowaluty za połowę ceny. Zachęcam, zachęcam, jeszcze raz zachęcam. Oczywiście alokacja jest tutaj mniejsza niż podczas ostatniego syndicate na Bitcoinie, ale również warto tutaj to odebrać, bo jest to po prostu szansa na darmowe krypto. Aleksander Dreyfus, przeskakujemy szybko do Chiliz. Wczoraj ogłosił, że będą dzisiaj podane bardzo fajne, bardzo mocne informacje. Jedną z takich informacji będą nagrody specjalne za trzymanie fan tokenów. Na razie nie ma żadnych innych informacji, a więc dzisiaj na pewno na naszej polskiej grupie Chiliz wszystko podamy. Czekamy na te informacje, czekamy być może na ogłoszenie nowych klubów, a więc dzisiaj powinien być mocny dzień dla projektu Chiliz i dla projektu Socios. Czekamy na te wszystkie informacje z niecierpliwością i jak zostaną ogłoszone, dostaniecie info od nas na grupach. Binance. Mamy tutaj kolejny launch pool, tym razem na Wingu, a więc możemy tutaj farmować, zostać farmerem, możemy właśnie stakeować BNB, BUSD i ONT i dostawać za to te wingi. No i to, co robi dzisiaj Binance, to, o czym mówiłem Wam wcześniej, to jest naprawdę niesamowita rzecz. Ten farming, który dołączyli, na pewno bardzo mocno umocnił pozycję Binance Coina. Zerknijmy sobie na wykres, jak to wygląda. Jeżeli popatrzymy sobie na 30 ostatnich dni, 26% w górę poszedł Binance Coin, a więc bardzo mocno. Często mówimy o tokenach giełdowych. Zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ostatnie 90 dni. Gdzieś tam spadło do 19 dolarów, potem było bardzo mocne wybicie aż do 32 dolarów i teraz delikatny spadek do 28. Natomiast dzisiaj ten ekosystem Binance'a to jest na pewno najsilniejszy ekosystem. Giełda rozwija się naprawdę w sposób niesamowity, cały czas dorzuca nowe rzeczy, cały czas zachęca nowe projekty właśnie do tego, żeby korzystały z tego ekosystemu Binance'a, więc tutaj naprawdę dużo będzie się działo. Ja przyznam się, że sprzedałem swoje wszystkie Binance Coiny gdzieś tam w okolicach właśnie tego szczytu, więc będę łapał pozycję, żeby po prostu tutaj to odkupić. Jeżeli chodzi tutaj o ten farming, to w tym nie uczestniczyłem, ale jeżeli ktoś chce, to zachęcam, bo na pewno tutaj jest to bardzo fajna rzecz, jest to możliwość pozyskiwania krypto. No i przyglądajcie się bardzo mocno ich tokenowi, bo tutaj naprawdę bardzo dużo może się dziać. Pamiętajcie, im giełda bardziej się rozwija, tym token jest silniejszy, tym cena tego tokenu po prostu idzie w górę. Lecimy sobie dalej. Brave, dużo dzieje się w Brave'ie, pracują nad nowymi rzeczami. Użytkownicy iOS-a mają już wersję beta przeglądarki do testowania, gdzie będzie możliwość tutaj streamowania, wrzucania kontentów, a więc Brave idzie już nie tylko w kierunku przeglądarki, ale również chce dać nowe narzędzia swoim użytkownikom i jeżeli popatrzymy na ich token BAT, również bardzo stabilna pozycja, pozycja, która tak naprawdę rozwija się cały czas, cały czas mamy tutaj Jakieś tam systematyczne wzrosty. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, tak jak widzimy to na wykresie, 14 dni, 26% w dół. BAT również jest moją silną pozycją, natomiast ja obecnie Brave'a nie używam, używam Netboxa, a więc uważam, że gdzieś tam ten token jest tańszy i w perspektywie czasu da po prostu również podobne wyniki. Ale zainteresujcie się, cena jest, tak jak mówię, w miarę stabilna i ten projekt rozwija się naprawdę niesamowicie. Brave dzisiaj ma bardzo wiele, wiele milionów użytkowników i tutaj wszystko bardzo mocno idzie do przodu. DeFi idzie do Polkadot, a więc projekt, który również mieliśmy w swoim portfelu. Ja obecnie sprzedałem wszystkie swoje pozycje, nie zostawiłem nic. Był trochę spadek, więc gdzieś tam, jeżeli się tym interesujecie, to można dokupić. Natomiast to, co mnie dzisiaj cieszy, to że ten ekosystem Polkadot, a więc Dota się bardzo mocno umacnia, coraz więcej kierunków właśnie patrzy w tym, coraz więcej projektów właśnie patrzy w tym kierunku, co mnie niezmiernie cieszy. Moje pozycje są na minusie, ja kupowałem trochę drożej, informacje macie oczywiście na grupie Edukacja, natomiast również to jest bardzo silna pozycja, tak jak Wam mówiłem na początku w moim portfelu i widać, że ten cały ekosystem Polkadot idzie w bardzo dobrym kierunku i jak patrzymy na ekosystem Binance'a, patrzymy na ekosystem Trona, patrzymy na ekosystem Ethereum, no to również tutaj ten ekosystem właśnie Polkadot idzie w bardzo dobrym kierunku i myślę, że jest to dzisiaj pozycja obowiązkowa w każdym portfelu. Oczywiście jest to tylko moje prywatne zdanie, nie jest to porada inwestycyjna. Lecimy sobie dalej. Frontier, projekt, w którym ostatnio był airdrop do odebrania. Mamy tu informację, dzisiaj będzie listing, będzie na Uniswapie, będzie na Balancerze, a więc na tych zdecentralizowanych deksach. Jeżeli ktoś się interesuje tym projektem, to będzie można zakupić sobie. Oczywiście wszystkie informacje znajdują się na ich stronie na temat dystrybucji tokenów, na temat włączenia tokenów do handlu, także zapoznajcie się, bo projekt jest niezmiernie ciekawy. Jeżeli chodzi o portfel Unifier, również przypominam, portfel należący do Ferrum Network. Ferrum również mocna pozycja w moim portfelu. Mamy tu możliwość stakingu, jest instrukcja wrzucona, także polecam się przyjrzeć. Ja teraz na spadkach będę jeszcze Ferrum uzupełniał, dlatego że moja pozycja jest poniżej 100 tysięcy, a przypominam, że 100 tysięcy Ferrum trzymane na portfelu Unifier daje niezmierne korzyści, bo dostajemy link dropy, a więc w momencie włączenia nowego projektu, jak nowy projekt wchodzi na wallet Unifier, to dostajemy po prostu dropa, także ja tutaj również swoje pozycje, jeżeli chodzi o Ferrum Network, będę uzupełniał, mimo że dzisiaj, tak jak mówię, jest to chyba druga pozycja w moim portfelu, natomiast tu jest cały czas, słuchajcie, niski market cap, market cap lekko poniżej 7 milionów dolarów, więc tutaj nie, jeżeli chodzi o wzrost ceny, to cały czas tutaj widzę bardzo duży potencjał, robią swoje, nie za głośno, wszystko gdzieś tam powoli pracują, no inaczej, pracują szybko, ale nie jest o Ferrum zbyt, zbyt głośno, natomiast projekt jak bardziej wartościowy i ja tutaj na pewno swoje pozycje będę uzupełniał.
Współpraca z TomoChain. TomoChain również mam w swoim portfelu. Bardzo cieszy mnie to, że coraz więcej projektów tych, które ja mam w portfelu, gdzieś tam ze sobą współpracują. Widać, że jest to dobry kierunek, że ten portfel jest budowany w sposób dobry. Litiona również mieliśmy. Obecnie ja również zostawiłem sobie tutaj tylko 10%, natomiast TomoChain zrobiłem zakupy, informacje również były podane. Obecnie ten projekt jest na spadku. Ja kupowałem go gdzieś tam w okolicy 1 dolara, teraz jest chyba 0,7, a więc również jeżeli jeszcze TomoChain się nie interesowaliście, to zajrzyjcie do tego projektu, bo po prostu warto. Travala i współpraca z WeChain. Jeżeli płacicie tokenami WeChain na Travali, to dostajecie cashback 10%, a więc również kolejna dobra współpraca dla WET. Projekt bardzo fajny. Jeżeli chcecie trzymać wety i je stakeować, no to polecam aplikację Crypto.com, opcja Earn, bodajże od 12 tysięcy sztuk, z tego co pamiętam, 12 albo 14, także warto tutaj stakeować swoje wety na aplikacji, bo projekt jest naprawdę dobry i również tutaj widać, że te współprace pokazują, że wszystko idzie w bardzo fajnym kierunku. Jeden nowy projekt na dzisiaj, API Finance, projekt, który ma zajmować się takim powiedzmy zmechanizowanym, automatycznym farmingiem, a więc jest to projekt, który ma przenieść ten farming, który mamy, na zupełnie nowy poziom, na level up. Nie ma jeszcze, sprzedaż tych tokenów jeszcze oczywiście nie ruszyła. Jeżeli chodzi o sam token, czym jest token, jak on wygląda, jest taki artykuł na ich medium, Introducing the API Token, a więc przedstawienie tego tokenu, poczytajcie sobie. Ja sobie się z tym już zapoznałem, jeżeli chodzi o dystrybucję, o ilość tokenów, o to, co chcą zrobić, a więc o ten zmechanizowany farming. Na pewno projekt, na który warto zwrócić uwagę i z tego, co dzisiaj czytałem na ich grupie na Telegramie, to w tym miesiącu mają być ogłoszone właśnie tutaj zasady sprzedaży tego tokenu. Będę bardzo mocno obserwował, bo naprawdę projekt niezmiernie wartościowy. Również kilku mocnych graczy już o tym projektu wspominało, także myślę, że po prostu trzeba tutaj zawiesić oko i mieć rękę na pulsie. Również Pump Network idzie w bardzo dobrym kierunku. Pump Network również jest tutaj implementacja z Polkadotem, a więc gdzieś tam niezmiernie mnie to cieszy. Projekt, który idzie w kierunku bardzo fajnych nagród, jeżeli chodzi o stake. Tutaj będziemy również się przyglądać. Projekt, który również bardzo mocno spadł, chyba z ceny, jak go pokazywaliśmy w pobudce ponad miesiąc temu, to była cena 1,5 dolara, teraz jest chyba 0,6, a więc również czekam tutaj, żeby zrobić zakupy. Być może dzisiaj, jak oczywiście się uda zrobić, to wrzucę Wam informację na grupę Edukacja. CryptoDiffer, polecam sprawdzać to, co się dzieje, a więc kalendarz nadchodzących rzeczy. To, co nas interesuje, to na pewno nowy fan token na Chiliz, a więc tu będziemy mieli Turcję, również kilka innych projektów. Na pewno IDEX 2.0 to jest dla mnie bardzo, bardzo interesujące wydarzenie. Ja z IDEXa korzystam więcej niż z Uniswapa. Moim zdaniem jest fajniejszy, jest bardziej intuicyjny i bardziej przyjazny, jeżeli chodzi o właśnie o ten interfejs dla użytkownika. No i RVX, tutaj mam 10% zostawione, również tutaj listing na Uniswapie, ma tutaj dużo się dziać, natomiast kilka innych projektów również ma ważne wydarzenia, na pewno na Unitrade trzeba zwrócić uwagę, bo jest to projekt, o którym również jest coraz, coraz głośniej, także przejrzyjcie sobie to, zerknijcie. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle. Dzisiaj szykuję Wam film, który już mam nadzieję, że w tym tygodniu uda się go skończyć, a więc o Blockchain Poland. Tutaj bardzo dużo będzie działo się w tym projekcie. Projekt polski, który wraca jak Feniks z popiołów, także będę miał dla Was konkurs, będę miał dla Was tokeny, opowiem Wam, w którym kierunku idzie projekt, jakie zmiany mamy od tego, o czym mówiliśmy ponad rok temu, co nowego się wydarzyło, także czekajcie na ten filmik. Zapraszam na grupę Edukacja, pracujemy nad nagrodami, które będą naprawdę hojne i zapraszam jeszcze raz wszystkich do subskrybowania mojego kanału, dlatego że YouTube bardzo mocno tnie zasięgi. Dzięki za uwagę i słyszymy się w kolejnej pobudce z Kryptoekipą już jutro. Hej!
Dzięki.